Cześć widzowie. Yy, dzisiaj właśnie otworzymy, dzisiaj jest ten dzień. Otworzymy sobie te, te. Mam jeszcze te klucze. Włożymy sobie do tego. A, i wymieniłem nam prezent na drugi poziom. Dobra, lecimy z koksem. Ja nie mam seta. Czemu ciągle musi mnie respić na takich tych? Jest ogólnie wcześnie rano. Ósma. Nie, Trident. Dobra, spawn. Dobra. Cztery anarchiczne serca. I anarchiczny chyba trident. Tak! Ej, to będzie dużo kosztować. Jedno takie ten, jakieś dwadzieścia koła. Dobra. Super. Super dropik. Sobie w sumie ten. E, gdzie jest ten? Epicka. Widzowie, jeśli dropnie mi bedrock. Miałem nadzieję taką, że dzisiaj właśnie będzie ten dzień, więc dobra, lecimy. Poszło. Czek! Czek! Da ile? Cztery koła. Spoko, lecimy dalej. Okej, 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 okej. Aha. To nie, nie ten. Ostatni chyba sobie może sprzedam. Łuk, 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 łuk. Mogło być lepiej, szczerze mówiąc. A dobra, otwieramy, a co? Aha, szesnaście. No, drop mega słaby. Nie no, nie, nie mega słaby, nawet dobry anarchiczny trident. To, to, to dużo chyba kosztuje na rynku nawet teraz. Sobie sprawdzimy od razu. Trzy prezenty poziomu pierwszego, pięć dolarów. Jeśli ktoś... Kur... Kupili serca i lecimy do na, na serce. O! Ej, nie wiedziałem, że na serca są takie tam dro... tanie. Osiem koła. Jedno. Osiem trzydzieści... Osiem trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja sprzedam za osiem trzysta. Osiem trzysta. Czekajcie, dobrze, ten dobrze.
No dobra. I czekaj, możemy jeszcze coś wystawić? Chyba nie, bo ja mam limit tego, wiecie. Mamy cztery koła. Ten trident by się przydało sprawdzić.
Widzowie! Jezu, coś nas rozłączyło.
A na trójząb.
Ale czemu? Proszę, żebyś nie zginął tam. Chyba zginął. Dobra, robimy. Nie, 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 nie. Nie mogę teraz zginąć.
A łuk nas.
Jak stracę prezent.
Od razu jak tak mamy, no to łuk by się przydało anarchicznie sprzedać.
Dobra. Chyba dajemy spawna. I jeszcze raz tam pójdziemy. Pamiętaj, kostek siedemdziesiąt.
Ej, same są łuki.
Ty, tylko szkoda, że nie mogę ten...
O, anarchiczny łuk.
Yy,
Czte...
chować do Ender Chesta, czemu?
Cztery koła. Ej, to podrożało.
Czemu nie zrobiliście Ender Chesta? A dobra, nie.
Dobra, sprzedajemy.
Oddaję ci ten prezent.
Cztery koła. Yy, dobra, i jeszcze tridenty.
Pamiętasz, gdzie się spotykaliśmy? Tu. To zawsze niech tak będzie, widzu. Drogi, kochany widzu.
Przejdę na pierwszą stronę.
Bym nie pomyślał, gdzie on jest. Skibidi Trident.
Jest.
Dzięki.
Yy, osiem koła.
A, i ty, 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 ty.
Jestem
Anarchicznym killerem.
No ty. Nie.
Masz. A ja dzięki za prezent. No, mała.
Siedem, może dziewięć, gdzieś. Siedem tysięcy, dobrze.
Killer.
Nie, nie mam tego, bo nie sprzedało mi się nic.
Killer.
Kurde. Ej, ale widzowie,
Czemu tego nie walnąłeś?
nie mam seta. Kupujemy ona? Nie no.
Dobra, nie. Ja muszę cię znaleźć. I mam nawet z tobą screena.
Nie, nie mógłbym.
Zrobiłem. Nie wiem, czy to wy to widzowie widzieliście. Ale zrobiłem z screena sobie. Więc... Nie, ty mały cipku i...
Co? Ten pet jest taki drogi teraz.
Co ty robisz?
Tę sówkę bym chciał. Ale najpierw to widzowie trzeba porządnego seta kupić. Ej, ale trochę. Żartuję, żartuję.
dwieście. Boli to. Stówka. Też boli. Ale już mniej. dwadzieścia właśnie najlepiej. Super. Buty. Bo...
O. Ała.
Elitry.
Elo. Nara, ej. Dwa prezenty wyrzeźbiłem.
Ale przynajmniej widzowie mamy, <laughs> mamy jakieś ten.
Które to jest C H po pierwsze? Pierwsze, dobra. Spawn jeden, dobra.
Przynajmniej
No. Widzowie, e, powróćmy sobie do normalnego świata, ale najpierw kupimy trochę bloków.
to to. To mnie właśnie interesuje.
Trochę dużo bloków.
Nie sprzedają się. Może bym zrobił trochę mniejszą cenę z rynku.
Jezu, ja cię, graczu.
Tylko i, i za ile ja sprzedałem?
Ja do ciebie piszę M S G. Nie.
osiem trzysta. Sprzedam osiem dwieście. A ile to prezentów kosztuje?
E, w, mniej wypada nie prezentów po śmierci sto procent prezentów z ekwipunku.
Albo nie.
Chociaż
Lepiej właśnie spróbuję, spróbuję nie.
sto prezentów! Nie. Gdzie jest powrót na spawn?
Kośnik wy, wystaw. Aha. Wystaw jeden.
O, powrót na spawn.
O osiem dwieście.
Dobra. Widzowie, jesteśmy gigasigmami. Sobie wezmę tą perełkę, wiecie. I teraz y, rynek jeszcze sobie szybko wejdziemy. To było C H pierwsze, dobra, pamiętam.
O!
Muszę zapamiętać. C H jeden. C H jeden.
Po osiem dwieście się sprzedaje.
Czy to będzie takie trudne? Pamiętać, że to jest na C H jeden. C H jeden. Ale fajnie by było. Aha, nie no. Jakby mnie tam od razu tepnęło. Na C H jeden, żebym nie musiał zmieniać potem tego C H.
Cyk. Już mam pięćdziesiąt tysięcy.
Naprawdę? Lubię.
Widzowie. pięćdziesiąt osiem koła.
Jestem na C H jeden! Essa, widzowie!
Wiecie, jaki jestem dzięki temu szczęśliwy.
Dobra, drogi widzu, tam nie wiem.
Ej.
A, bo sprzeda... Sprzeda... Dobra, nie, widzowie.
Najlepsze, najlepsze coś, co można tam. To naj, najbardziej mi ten
Myślałem, że to jest ten jakiś...
oddało. To mega dobrze oddało. Serio. To tak sobie, ale spoko nawet jest ten trident.
Fokus na niego. Dojedziemy chłopa.
Fajnie, podoba mi się.
No super, że mnie nawalacie.
Dobra, sprzedajemy to w takim razie. Tylko najpierw na rynku musimy sprawdzić, ile to kosztuje.
Serio, taki mądry. Taki z ciebie mądrala.
Już zapomniałem, szczerze mówiąc. Dobra, osiem koła, no to ja sprzedam za siedem dziewięćset.
Na serio. siedem dziewięćset.
I analog, no, kosztuje cztery, ja zrobię trzy, dobra, co mi tam.
Mam ci coś powiedzieć.
Trzy.
Masz to. Dwa. No ty mały.
Do nas skrzynki, no, dynamit, fajny, fajny. No i od razu poszedł. E, a a na łupczek.
Essa ci uciec.
To sobie poczekajmy na tamten i możemy w-, wpadać, wpadać już na strefę.
Nie. Nie. <laughs> No dajcie mi spokój.
Sobie otworzę kalendarz adwentowy, nie wiem, co dzisiaj jest.
Daj mi spokój.
O! Ej, idealnie, tylko nie wiem, co było ten.
Czy ty mnie do...
Tylko nie wiem, co ten.
Nie. Level trzeci.
Eee. A, widzowie! Olśniło mnie, mam jeszcze ten prezencik do otworzenia.
No ja ginę. Przez jakiś...
To lecimy.
Przez jakiś... Kurde ten.
Dobra. Ej, dobra, jest okej. Łopata mi się akurat przydała.
Jezu, bo tu skałka jest, dlatego tyle się porozpiło. Spocony Dexy sześć sześć.
Trapik, fajny, fajny.
sześć siedem, sorry.
Kiedy te po mnie ktoś tam, y, jakiś admin, nie, i ten
Widzowie, uwielbiam tą strefę, was niektórych.
śmieje się. E, dobra.
Nie no, sorry.
Jeszcze mamy te refile.
Ale...
A to sobie zostawimy.
Pari, badi, ba.
Bloczki oczywiście potrzebne.
Nie! Moje itemy. O Jezu.
Ale siedemdziesiąt dwa tysiące.
No super wyglądam.
To było z jednego...
Jesteś? Nie! To jest ten z mojego sojuszu.
Miałem trzydzieści koła, nie? Z jednego eventu zarobiłem tak dużo.
Jesteś tym ze z mojego sojuszu.
Tu, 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 tu.
Za piętnaście godzin. A nie chce mi się tyle czekać. Dobra, kupujemy ciacho i włazimy na strefę.
Nie! Jezu. Ale mnie zbugowało.
Ciacho, ciacho. Ciacho, lecimy.
Po tym jak zginęliśmy.
Mamy ciacho, to lecimy. Widzowie, naprawdę dziękuję.
Mój ty ten... Jest! Zrobiłem tego klacza.
Powiem wam tylko dziękuję. Wbiliście mi dużo subów. Dzięki temu właśnie zrobiłem ten opening.
Zrobiłem klacza.
Więc, więc pięć dolarów kupuję.
O Jezu. Dobra, zapełnia się tam.
Ej, ale to można za, za, na tej strefie zarobić. Bierzesz wiaderko z wodą, nie, które kosztuje dość y, dużo.
Sprzęgło, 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 bo to jest coś tam, coś tam, coś tam.
Ej, ten trident, trident się sprzedał?
Zmienić bieg.
Chyba tak.
Coś tam, coś tam, coś tam.
Czekajcie. Nie, no na strefie nie mogę.
Airdropę.
No serio.
Naucz się wreszcie.
Dobra, widzowie, patrzcie. Nara.
Nie mam. Ja sobie tylko kampię. Farmię sobie.
Ej, mam za na chłopa mi soja. Tylko żeby nie zaczęli mnie bić. Au. To bolało, panie zombie. Jesteś jakiś ten. Ej, chłopa, ten, coś boli. Tego w sensie tego. Ej. Ała. Ej, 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 pomóż ten. Nie no.
Ej, mamy sobie z tymi anachopami. Au. Co chcesz ode mnie? Ach, moje ciężko zarobione dynie. Nie, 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 nie. Ty, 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 ty. Mały. Dobra, widzowie. Ej, to jesteś ty. O, dzięki. Ach. Nie, widzowie. Kurde. Au, au. Ej, jakie to jest C H? Chłopie, jak nie mogę tej komendy używać. Może napiszę mu E, M, S, G, E, A. Uważaj!
Nie mam. M S G. Uwielbiam was, widzowie. Tylko czasami w niektórych momentach jesteście wkurzający. Nie! Nie bić się! Dobra, on jest diaksowy. Ma diakseta. Głupi zombie. O ty mały. On ma... Ja... Jeszcze ty mnie... Serio, nie znoszę cię. Jesteś moim graczem na czarnej liście. Jestem Mikołajem. Jestem panem Mikołajem. Co ci diakset? Dobra, widzowie, nie ma ten... Po co? Chłop jest jakiś... Ma... Czyli już wiem, jak to wyglądało. Ej, mam dirta. Ktoś mi dał dirta. Trzy kupsko. Trzecie kupsko walisz. W tym dniu. Skałka! Dobra. Idź, proszę, zombiaku. Proszę, żebym kto zabił. Głupie to jest. Mega. Zika.
Jestem normalnym człowiekiem, który chce to mieć. Pierwszy raz zabić skałkę. Idźcie wy głupie te moby. Moby! Nie, jest... Ja zginę. Jak zginę, to już się tyle tych mobów po... Ja... Nie. Nie wierzę. Skałka, ile masz H P? Głupia skała. Nie, nie mam prezenta. Ty... Nie, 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 nie. Podruba Dreama. O Jezu. Nie, he, he. Dobra, kit. Dobra, widzowie, ja już mam to opanowane. Ale ja sam skoczyłem, to moja wina. Ja... Nie, ej, co? To jesteś ty! Dam ci twojego pamiątkowego emeralda. Proszę. Jakby tu dało się ten... Koksik. Znaczy, jaki koksik? Ej, dziękuję. Pomogę ci z tym głupolem. Dzięki, stary! Jesteś super. Jesteś koksem. Jesteś koksem. Giga. Jest! Muszę, ja cię zapamiętam na serio.
Dziękuję. Jest! Widzowie! Ega, mamy to. Jesteś koksem. Au! Nie! Nie bij mojego koksa. Koksa z, koks, z Kokscrafta. A masz. Nie znoszę cię. A dobra, sojusz masz z moim? Masz. A! Jezu, ale dziękuję wszystkim, którzy mi e, pomagali. Ej, ale mam dwóch netherite'owych typów. E? Masz, masz, masz. Nie bij, nie bij. Ale ja nie mam. O, dzięki. Fajny jesteś. To jest najgorsze, że jak on by mnie teraz zaatakował, to bym się palił. Ale jesteś... Nie, nie sojusz. Naprawdę jesteście tym. Chodź. Okej, dobra, lecimy w trójkę na nich. Na niego. No nie! O, dzięki! I dobra, boost jakby. Po w pościgi na anarchii. Tak wygląda, yo. Lecimy na niego. Lecimy. Kurde, nie mam pereł. A tak by się przydało teraz. I ten łuk, co sprzedałem. Kur.
Mam mało serc, ale dobra, dzięki, że dajesz. Jest! Uwielbiam cię. Jesteś najlepszym graczem anarchii świata. Dobra, co, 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 co? Jesteś kochanym graczu. Nie wierzę. Dobra. Ej, ale... O, tu jesteś, tu jesteś, czekaj! Idę do ciebie. Oj, sorry. Nie, sorry, sorry. Ej, masz koksa na uspokojenie. Albo nie. Pewnie pomyślał, że tam walnąłem tego. siedemdziesiąt... Ale widzowie, dziękuję wam bardzo. siedemdziesiąt koła. Daj mi boosta, please. Nie mogę se trafić w niego. Dobra. Aha. Nie! Jest!